Tutaj wszystko pachnie tobą, nawet obraz z tamtej ściany, przytulony razem z nami, pachnie meble twojej ściany. Kwiaty pachną twoim wdziękiem, kwiaty dostroiły liście, pachnie tobą fotel w kącie, pachnie tobą moje życie.
Była muzyka, poezja i spora dawka emocji. W Dąbrowie odbyła się trzynasta edycja Zamczyska, czyli spotkania z poezją śpiewaną.
Jesteś dla mnie kwiaty i na ręka piękny bukiet, pachnie tobą cały.
Wyjątkowy wieczór w wyjątkowej scenerii, piękny park, piękny zamek, zamek, który od dziesiątek lat właściwie niesie ze sobą muzykę, a tam gdzie muzyka, tam ludzie serca mają. I dzisiaj jest ten moment, kiedy interpretacja tekstu, ballady i liryka będzie królowała na tej scenie.
Festiwal o zasięgu ogólnopolskim e, cieszył się ogromną renomą i bardzo staraliśmy się o to, żeby powrócić do organizacji. W tym roku troszkę inna forma, jeden dzień, ale myślę, że dla miłośników poezji śpiewanej będzie to naprawdę niesamowite.
Podczas wydarzenia wystąpili znani i lubiani artyści, którzy na co dzień koncertują na scenach w Polsce i za granicą. To Muzykuny, Paraluzja czy Zuzanna. Tegoroczną gwiazdą wieczoru był Janusz Radek.
Ja będę wykonywał, proszę Państwa, piosenki, które w większości sobie sam napisałem i będę się starał opowiadać Państwu o różnych doznaniach, które są wspólne, bo jesteśmy wszyscy tacy sami. Więc to jest ten, ten gatunek, o którym można byłoby tyle powiedzieć.
Mogę być albo nie, kiedy jestem, no to jestem, no to wiem, że jestem.
Każdy, kto potrzebował nieco refleksji, wyciszenia i zadumy, z pewnością nie poczuł się zawiedziony.
Poezja śpiewana to musi być wykonana przez takiego prawdziwego artystę. No i za takiego uważam Janusza Radka.
Ja jestem pewna, że ten wieczór będzie głęboki, emocjonalny i pełen niesamowitych wrażeń muzycznych, ale też estetycznych.
Niezapomniany wieczór podczas tegorocznego Zamczyska z pewnością na długo pozostanie w pamięci uczestników. Ci z kolei wyczekują już kolejnej edycji.